Premier Donald Tusk oraz jego ludzie, na przykład Radosław Sikorski albo koalicjanci jak wiceminister spraw zagranicznych Andrzej Szejna, w mocnych słowach zaczęli wypowiadać się na temat Węgrów. Wszystko oczywiście rozgrywa się o azyl dla byłego wiceministra sprawiedliwości Marcina Romanowskiego. W tle mamy rozpoczęcie polskiej prezydencji w Unii Europejskiej. No i Donald Tusk i jego ludzie, mówiąc krótko, po prostu chcieli tak o tak puch, tak klepnąć porządnie Węgrów i dać im nauczkę. Haha, nie zaprosimy was na te wszystkie uroczystości w Warszawie. Was nie będzie. Nie jesteście mile widziani w Warszawie. Taki przekaz miał pójść w świat i on idzie w świat. Natomiast przekaz Węgrów, który idzie w świat, jest 3 razy mocniejszy i mówmy wprost, jest kompromitujący dla obecnego rządu. Ja na miejscu premiera Donalda Tuska zapadłbym się pod ziemię, gdyby jakiś inny przywódca jakiegoś państwa, albo jego doradca, albo w ogóle administracja tego innego przywódcy mówili takie rzeczy na temat mojego państwa. Ale jak widać, żyjemy w innej rzeczywistości, w uśmiechniętej rzeczywistości, w uśmiechniętej demokracji. O tym nowy materiał zostańcie, bo musicie usłyszeć węgierskich argumentów, a są druzgocące i upokarzające dla Tuska. Zapraszam. Witam, szanowni państwo, na kanale Analiza Polityczna w konserwatywnym miejscu na polskim YouTubie. Jak zawsze króciutko proszę o 4 rzeczy. O łapki w górę i komentarze dla zasięgów, o jak najdłuższe oglądanie naszych filmów. Dajcie dzwoneczek, też warto dać dzwoneczek, będą się nowe filmy wam pokazywać w powiadomieniach. I dajcie suba. Daj suba na złość Tuskowi, na złość Trzaskowskiemu, na złość Hołowni. Niech te kanały konserwatywne na YouTubie rosną jak najbardziej, bo pokazują inny punkt widzenia i wyciągamy my tutaj na tych kanałach rzeczy, które nie wybijają się tak bardzo do przestrzeni publicznej, do opinii publicznej, nie docierają do wielu ludzi, co widać po odsłonach, dlatego warto nas, konserwatywnych publicystów na YouTubie, wspierać. A co bym chciał wam przekazać, co się nie wybiło do szerszej publiczności? Ano, odpowiedź Węgrów na to, co się wydarzyło w Warszawie. Ja sobie wysłuchałem, bo lubię sobie wysłuchać stanu wyjątkowego, takiego podcastu na Onecie, gdzie tam pan redaktor Dziubka mówi, jak to tam Tusk strzela tych Węgrów, ha, tak odpowiada na ten azyl dla Romanowskiego, ale jakoś nie usłyszałem tam tych węgierskich argumentów, więc ja je tutaj, moi drodzy, przytoczę. No bo przypominam, polska prezydencja rozpoczęła się w ramach Unii Europejskiej w piątek w Teatrze Wielkim, w Operze Narodowej w Warszawie było przemówienie Donalda Tuska. Gościem specjalnym był przewodniczący Rady Europejskiej Antonio Costa, czyli ta cała śmietanka, ta elita europejska, oni się tam kiszą w tym własnym sosie.
Ursula von der Leyen nie przyjechała. Ja mówiłem w podcaście na kanale Analiza Polityczna Ekstra, tak po prostu stwierdziłem z góry, że pewnie zamiast Trzaskowski być z protestującymi rolnikami, to był z Urszulą von der Leyen, bo myślałem, że była, tak? Tam szampana sobie z nią przybijał zamiast wspierać rolników, ale to może sobie przybijał z panem Costą tego szampana i popijał zamiast wspierać protestujących rolników. Czyżby Ursula von der Leyen olała Donalda Tuska? Tak? Wystawiła go? Nie chciała przyjechać? Podobno chora. Przypadek? No ciekawe, prawda? No i moi drodzy, podczas wydarzenia zabrakło ambasadora Węgier Istvana Igiato. Nie był też zaproszony premier Węgier Viktor Orban. I jak tłumaczy wiceszef MSZ Andrzej Szejna w rozmowie w Polsat News, słuchajcie tego. Pan ambasador jest niemile widziany z wiadomych powodów. Węgry złamały zasady lojalności w Unii Europejskiej. Zasady, które są przewidziane w traktatach. Polska w związku z tym nie życzy sobie obecności przedstawiciela Węgier. Słuchajcie, tutaj wyobraźcie sobie ten gruchot ptaków. Ja się tu drapię po ten i ten takie ti, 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 ptaszki śpiewają, szukają po prostu jakiegoś logicznego zrozumienia tego, co Szejna powiedział. Jakie zasady lojalności w Unii Europejskiej? Jakie europejskie traktaty? Czyli rozumiem, że jeżeli w jakimś kraju Unii Europejskiej jest widmo, jest groźba procesów politycznych, to tych ludzi trzeba wydawać, jak uciekli z tego kraju. To pan Szejna nam tłumaczy. To jest ta lojalność europejska, tak? Może to jest lojalność w ramach Europejskiej Partii Ludowej, chociaż już Orban się wyłamał i pokazuje, że nie. Może to jest jakaś taka lewicowa lojalność. Może pan Szejna pamięta taką lojalność PRL-u wobec swoich starszych braci z Moskwy, że jak ktoś tam z Polski albo do Polski uciekł, to wydać go Moskwie. To była ta lojalność. Może o tym pan Szejna mówi. No, dziwne, dziwne słowa Szejny. I dodajmy, że Radosław Sikorski też wysłał notę do węgierskiego przedstawiciela, informując, że ambasador jest niemile widziany. To wszystko oczywiście w kwestii udzielenia azylu politycznego dla Marcina Romanowskiego. I teraz posłuchajcie słów Balzasa Orbana. To jest nomen omen, no to nazwisko zbieżne, doradca premiera Węgier Viktora Orbana, który zabiera stale głos w tym sporze z Polską, czyli de facto mówi to, co Orban chce powiedzieć, tylko Orban tego nie mówi. I posłuchajcie, bo to jest naprawdę druzgocące. W grudniu Węgry udzieliły azylu politycznego byłemu wiceministrowi sprawiedliwości Polski. Marcin Romanowski został aresztowany przez polskie władze pomimo przysługującego mu immunitetu parlamentarnego, co stawia pod znakiem zapytania możliwość sprawiedliwego procesu. Tak napisał na portalu X w sobotę doradca premiera Węgier. I dodaje tak. Po sprawach przeciwko Donaldowi Trumpowi, Matteo Salviniemu czy Marine Le Pen jest to kolejny przykład działania lewicy, która próbuje wykorzystać prawo do rozprawiania się ze swoimi przeciwnikami politycznymi. I teraz te słowa, które mnie najbardziej uderzają i po których ja postanowiłem ten temat wam tutaj przybliżyć. Balázs Orban pisze tak. Jeżeli przyjęcie uchodźcy politycznego i stanie po stronie sprawiedliwości oznacza wykluczenie z kilku ceremonii, to jest to warte swojej ceny. No moi drodzy, to są słowa, ja jeszcze raz przeczytam, doradca węgierskiego premiera. Jeżeli przyjęcie uchodźcy politycznego i stanie po stronie sprawiedliwości oznacza wykluczenie z kilku ceremonii, to jest warte swojej ceny. Czyli Węgrzy wprost mówią, wasze otwarcie prezydencji, myśmy dopiero co mieli u siebie prezydencję. Co mi to, ktoś pojedzie na uroczystości, wypije kieliszek szampana, zrobi sobie zdjęcie, obejrzy jakiś spektakl, wysłucha Tuska w Operze Narodowej i to jest warte czegokolwiek? Węgrzy doskonale wiedzą, że to jest pic na wodę, że interesy, prawdziwe pieniądze, te globalne, gospodarka, ona rozgrywa się w innych miejscach. Ale ja wiem, że polskim władzom właśnie to odpowiada, bo Donald Tusk i jego ludzie nauczyli się tego, że właśnie jakaś część Polaków cieszy się tylko tym, że ach, otwieramy coś, że mamy uroczystości, Opera Narodowa, Bonjour Trzaskowskiego, elita, tak? Tylko z tej elity nic nie ma. Orban doskonale wie, gdzie leżą pieniądze i robi ze wszystkimi te pieniądze. Węgrzy się rozwijają i za chwilę będzie robił jeszcze te pieniądze z Trumpem. A Tusk cieszy się na uroczystościach, tylko co z tego mają Polacy? I co z tego, że Węgrów tam nie było, jak w świat idzie przekaz, że my zrezygnujemy z tych uroczystości, bo ważniejsza jest sprawiedliwość. Łomatko. No boli to, musi to boleć, a Orban cały czas jest w kontakcie z Trumpem. Czekamy na inaugurację prezydentury Trumpa. Trump już spotyka się w swojej prywatnej posiadłości na Florydzie z premier Włoch Giorgio Meloni. Widać, tak? A ta Giorgia Meloni blisko współpracuje z Morawieckim. Widać, że coś nowego się tworzy w Europie i ta stara Europa zaraz będzie w odwrocie. I ten Donald Tusk za chwilę sam może mieć dużo większe problemy. Co? Ależ się im odgryzł, że nie przyszli na uroczystości. O matko, jakie to musi być dla tych Węgrów upokarzające. To dla nas jest to upokarzające, że jakieś państwo takie rzeczy pisze, mówi o naszym kraju, o naszym rządzie i najgorsze jest to, że tak to właśnie wygląda, że to nie jest nakoloryzowana sytuacja.
Że to jest poważny problem i dlatego zdecydowałem się nagrać ten film, żeby pokazywać, że jak Polska dziś jest postrzegana w świecie. Bo to nie jest prawda. Nie wolno tych Węgrów bagatelizować, jak próbuje to zrobić część opinii publicznej w Polsce. A Węgrzy, a Madziarzy, a gulasz tam, a zaraz Romanowski będzie jadł gulasz. Proszę bardzo, Węgry to jest państwo podobnej wielkości, większe niż Belgia, Holandia, wiele państw Unii Europejskiej. To może być za chwilę poważny gracz. Wybijmy sobie tę mentalność z głowy, że ach, co tam węgierskie, to co tam średniej jakości. O, tu Zachód, tak, Holandia, Belgia, o Niemcy, tego. To za chwilę może być w odwrocie. To nie Holendrzy położyli swoją własną gospodarkę, ale Niemcy. I próbują za chwilę położyć poprzez swoje działania inne gospodarki, bo ich niemiecką należy ratować. Szanujmy. A jak widać, polska strona nie szanuje i może się na tym przejechać. Do zobaczenia.